Tutaj Ipak 09 ze mną jest.
Pilnowacz autobusu 069.
A dzisiaj mamy 61. recenzję dla Państwa. Dzisiaj od firmy, nawet nie wiem, jakiej ty wiesz, bo ty patrzysz teraz.
McKennedy.
McKennedy, czyli oczywiście amerykańskie rzeczy, popcorn cola. Tego chyba nie było w ogóle na rynku, nigdy nie widziałem popcorna coli popcornowej. Zostawcie oczywiście suba, łapeczkę. Kupiłem to oczywiście w Lidlu za, przypomnisz, 7 zeta chyba.
Nie pamiętam.
Waży to 125 gram. I no co, no mogę chyba tylko życzyć w sensie niesmacznego, tylko zmusić was do zostawienia subskrypcji, znaczy zachęcić.
Zmusić.
Powiem wam tak, patrzę sobie tak i wącham i wiecie co?
Kola.
Na początku poczułem popcorn przez pierwszy ułamek sekundy. Teraz czuję taką orężatkę kolową. Pokażę oczywiście, jak to się prezentuje. Dam nawet kilka. Podejdę. Trochę jak karmelowy. Ja bym powiedział, że to jest taki karmelowy, tylko inaczej pachnie.
No dosłownie.
I no cóż. W ogóle fajny jest taki, bo to jest taki amerykański widać, więc...
No Wertes też takie robi, nie?
Powiem wam tak. Tak szczerze? Myślałem, że to będzie gorsze. Ale jest problem. To mało smaku ma. Ale to może lepiej. Bo gdyby było mocno kolowe, to było złe. Tak szczerze, gdybym zastąpili to solonym albo karmelowym, nie miałbym jakiegoś gigantycznego problemu. W ogóle popcorn z czymś, na przykład karmelowy, smakuje dobrze jakoś tak. Nie wiem, czy ty tak masz.
Tak, nie rozumiem tych, którzy mówią, że popcorn szalony jest jedynym prawdziwym popcornem. O, hurdur.
No, mówię, 8,5 polecam spróbować, bo fajne to jest. A teraz twoja kolej, pilnowaczu.
A więc, moi drodzy, jesteśmy i...
Miałem jeszcze powiedzieć, sorry, że ci się wpieprzam trochę w zdanie, ale czy będę to kupować? Wątpię, no ale może, nie wiem.
Moi drodzy, jesteśmy i oczywiście sprawdźmy, czy nasz popcorn wydaje jakieś dźwięki. No logicznie, no przesypuje się, więc wydaje. W każdym razie sprawdźmy sobie no jego konsystencję, no wiadomo, no. Popcorn jak popcorn.
Mówię, wygląd taki trochę inny.
Gdzieś tutaj taki kolowy nadzień w nim trochę widać, no.
Mhm.
Ale dobra, no w sumie nic poza tym się nie różni. Zapach, ja bym powiedział, że bardziej czuć jednak popcorn niż kole, ale kole też czuć.
Mhm.
A więc przejdźmy do testu smaku, tak na serio, jesteśmy po przerwie.
Tak, słuchajcie.
Wcale nie tak, że już zjadłem kilka.
Ale przejdźmy do testu smaku. Mhm. A i tak poza tym miałem powiedzieć, następna recenzja też będzie kolowa, tylko tak wam powiem.
Powiem ci, Ipaku, że nie zgadzam się z tobą, że nie czuć w tym smaku. Czuć smak i to dobrze jest taki subtelny. Na przykład, no moim zdaniem,
Nie czuć tak mocno, to mi chodziło.
mogę powiedzieć nawet spokojnie, że smakuje na poziomie takiego karmelowego.
Mhm.
No bo smakuje dobrze.
No,
Ale ja solony chyba jednak, wiesz, bardziej wolę, tak szczerze, preferuję solony.
nie wiem.
Nie, nie, nie. Jak chcecie coś solonego, przekąskę soloną, to popcorn solony. Jak coś słodkiego, to popcorn karmelowy.
Nie wiem, ja mi wszystkie wchodzą.
Ale jestem inteligentny, nie? W Action na przykład jest popcorn słodki.
Ale w każdym razie, moi drodzy, no mówię, no moim zdaniem wchodzi dobrze. No, rewolucja to jest, moi drodzy, tak. Rzadko kiedy to mówię, jest to rewolucja. Więc myślę, że mogę spokojnie dać 10 na 10.
Na skalę światową? No może nie. Tak?
Tak.
Jest! Będziesz polecasz, kupujesz. Nie wiem. Będziesz to kupować? Bo polecasz, to rozumiem, że tak.
Tak, no kupować, no ja raczej takich rzeczy nie jem, więc jest mądre.
Więc no cóż, słuchajcie. Tak poza tym zgaduję, że to nie jest rewolucja na skalę światową, tylko na skalę krajową, bo ja widzę, że to jest amerykańska taka typowo, chyba amerykańskie rzeczy, no to się, tam jest nawet napisane American Way. I pewnie to jest, wiesz, taki amerykański przeciętny produkt.
No nie wiem, ja go nie widziałem nigdzie wcześniej.
Jedynie co chciałem powiedzieć, czekam na popcorn Pepsi. <laughs> Trzymajcie się, buziaczki, papatki i nara.
I nie.